Hejeczka, witam Was na pierwszym moim vlogmasie. Yy, dzisiaj mamy pierwszy vlogmas, ja od razu mówię, ja będę miała strasznie krótkie te vlogmasy, bo ja mam jeden kalendarz. Dzisiaj mam dwa, zaraz po drugiego pójdę. Ten jest z charmsami, a tamten będzie z kosmetykami, ale dla dzieci. Ja go znalazłam w strychu. Ja nie pamiętam, kiedy ja go kupowałam. Pamiętam, że ja go w ogóle miałam, ale go otwórzmy sobie yy, właśnie się mamy ósmą czterdzieści, szóstą czterdzieści jakoś tak. Wstałam specjalnie, y, poprosiłam moją mamę, żeby szybko mnie obudziła, żebym przed szkołą wam to nagrała. Bo mamy pierwszego grudnia już, to mi jeszcze. Bo zamykam. Zaraz zobaczę, czy jest śnieg. Więc tutaj mamy jedyneczkę, już sobie znalazłam. Wklejamy palucha. Bo poczekajcie w sumie, niech koniki otworzą. Dzisiaj nie otwiera jeden koń, bo ja tak będę robiła, że w jeden dzień jeden koń. W tamtym kalendarzu też ona. A na dzisiaj. Dobra, dawaj. Tu, hop. Tak, dogryź. O, patrzcie, pięknie otworzyła. Dobra. Teraz rozdamy koniom trochę smaczków może. Co my tu mamy? Okej, mamy cukiereczkę, to zaraz sobie zjemy, schrupiemy. I jakiegoś charmsa, ale czekajcie, nie mogę go wziąć, o. Słodki pierniś. Patrzcie. Mm. Na srebrnym karabinczyku, ale piękny. Ale jej nie przypnę, bo ona ma żółwika i by tak nie pasował. Ale ma dereczkę mojego autorstwa. Ale nie będę wam pokazałości pokazywać, bo mi się nie chce. Mamy tu już też tego pana, ale dyreczki świątecznej mu na razie nie zakładam, ale zaraz założymy. I on ma już świąteczny w miarę komplecik, ale bez derki. No to ma halterek z plecionym nachrapnikiem mojego autorstwa. To mojego autorstwa uwiąz i no, niezły. No. Mm. I ja raczej tak, bo będę miała na Wigilię. Wybiorę dwa konie na Wigilię albo trzy. Sztormik, Anocza i on. Tylko się zastanawiam, czy kogoś jeszcze nie.
Jakby do niego teraz to niby nie pasuje, ale niech zostanie. Ja idę szybko po ten drugi kalendarz, dlatego wy tu chwilę go popilnujecie. Kalendarz sobie już odłożę. Sobie zjem cukierka, bo jeszcze śniadanie nie jadłam. Dobra, moi drodzy, już jestem. Wytnę to. Ale jutro będę otwierała. To wytnę właśnie. No i niestety nie znalazłam. Ale zaraz idę jeść śniadanie. Więc jeszcze w masku. Możemy go sobie ubrać w inny sprzęcik. Mam dwie dereczki. No to tak, mam takie wodze, e, takie różowe, dość długie wodze. Uwiąz.
Taki dłuższy uwiąz. Ląża. Nauszniki jakby. To się zakłada na konia. Ten kantor już. Taka dereczka fajna. Dwustronna. Aż koń mi z wrażenia spadł. Taka. I taka. Też dwustronna. I sobie ją zakładamy mu. Mam pierwszy grudnie. Zmieście się. Nawet w miarę. Ej, dobrze, git jest. Komplecik moich świątecznych rzeczy. Albo czekajcie, jeszcze nie skończony. Teraz jest skończony. Ja mam renifera konia. Co prawda one tak nie chcą stać. Słuchajcie, damy za uszy. Uszy. Nie, z uszami. I ty? Przetłumaczę. Tym oto, y, tym oto y, odcinkiem y, kończymy pierwszego vlogmaska. Dziękuję, mam nadzieję i udanych świąt. I jutro będzie większy vlogmasek. Bye!